Dobra, prawo. Fuck! Siema, z tej strony Jasiek i drugi odcinek z Gothica pierwszego. No, let's go! Więc ostatnio byliśmy tam przy bramie i pogadaliśmy z tym oto panem, Thorusem. To nie jest siedząc bez hamem. <laughs> Dobra, teraz Diego. Um, mam jeszcze stare kwestie, e, ale najpierw rozmawiałem z Thorusem.
Rozmawiałem z Thorusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinno wiedzieć, kiedy żeby przyjęto mnie do starego obozu?
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Eee, na czym polega test zaufania?
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Że...
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię. Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Niektórzy nigdy się nie Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
E, siła.
Nie mogę.
Okej.
Wróć.
Okay. E, dobra. To co zadają, gdzie znajdę ważne osoby.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać.
No.
Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
E, opowiedz mi o starym obozie.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści, kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
Okej, to koniec na razie.
Trzymaj się.
E, nie wyjmę broni. Najpierw pójdziemy tam w lewo. Poskaczemy sobie po dachach. O nie.
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Spadaj.
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak pójdę z tobą. Powiedz, dokąd idziemy.
Spadaj.
Chcesz być przez chwilę sam, tak? Rozumiem. Będę się trzymał na uboczu.
Koniec. Dobra. Idziemy z nim, zdążymy pogadać. O Jezu. O.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Tu mamy arenę. Raczej na arenie jeszcze nie mamy szans. No. Ale nie mamy ani levela, ani niczego. To jest Kati.
Nie zwracaj na mnie uwagi.
Spadaj.
Chcesz być przez...
Schowaj broń! Mądry chłopiec. Schowaj broń! Mądry chłopiec.
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie. Przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
Myślałem, że stary i nowy obóz nie dogadują się najlepiej. Dlaczego pozwalacie obcym walczyć na waszej arenie?
To proste. Raz w tygodniu organizujemy walki, a kopacze lubią patrzeć, jak szkodniki z nowego obozu dostają po głowie. Gdy walczy któryś z nich, przyjmuje więcej zakładów, a to dobrze wpływa na interes. Osobiście nienawidzę tych wieprzy z nowego obozu, ale w tych trudnych czasach żaden pieniądz nie śmierdzi.
Chcę dołączyć.
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Dobra, koniec. I spróbujmy wyzwać jednego z nich, ale wiem, że i tak nic nie da. Gdzie on jest? Poszedł se? Aha, tu jest.
Cześć.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć.
O, przepraszam. Nie chcę się bić teraz.
Nie.
W takim razie...
Chcę z tobą...
Chodź za mną.
Teraz uciekamy. E, zapisujemy jeszcze raz. Bo już to miałem dawno. Dobra, no. Tak. Zaczynamy.
Dobra.
Nawet tak. O, mówiłem o tym.
Nigdy więcej tego nie próbuj! Co za pech! Żadnej rudy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego nie
O. <clears throat> Dobra. Wczytujemy, bo jeszcze na...
Nic dziwnego.
To lepiej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mam już dość tej paplaniny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? To się już nie powtórzy.
Okej, dość długo męczyłem się z zabijaniem chrząszczy, ale jestem już. Ale jeszcze dwa muszę. Aha.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie będę dalej słuchał paplaniny.
Czek.
Ludzie zawsze gadają.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Pewne masz rację.
Okej. Idziemy tylko jeszcze do jednego gościa. I myślę, że skończymy odcinek.
Zawsze to samo.
Ludzie zawsze gadają.
A, to możemy wykuć miecz.
Pogadajmy lepiej o czymś.
A gdzie jest ten koleś, którego szukam, bo gdzieś on tu powinien być. Są same cienie, cienie, cienie i kopacze znaczy.
Nie chciałbym być teraz w jego tej historii. Musi być jednak ziarno prawdy.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
To się chyba nigdy nie skończy. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Od razu wiedziałem, że...
Od co?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Gdzie ten koleś jest? Tutaj jest chyba coś.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
O, tu jest chyba ten.
Niektórzy nigdy się...
Albo będę dołączał do starego, albo nowego obozu. Bo do, do obozu na bagnie na pewno nie będę dołączał.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ech.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Z tym już.
Nie będę dalej słuchał tej
Tylko zachowaj to dla siebie.
Ludzie zawsze gadają. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Skończ tę paplaninę.
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Może...
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Ja tam się nie mieszam.
U, on ma miecze głównie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Od co?
Więc tak, sprzedajemy.
Ludzie zawsze. Musi być jednak ziarno prawdy.
Co?
Czekaj,
Co?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
lepiej się nic nie
Amulet, to mi się jeszcze przyda.
Ja tam się nie mieszam.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Co za... Skończ tę paplaninę.
Może.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Okej, a jeszcze dużo zrobiliśmy. Aż siedem bryłek, lol. Dobra, idziemy tu bardzo krótkie zadanie wykonać.
Nie będę dalej słuchał.
Świstak.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz.
Być teraz w jego
Dam ci sto bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dobrze, daj mi sto bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czekaj, lepiej się w nic nie...
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne sto dziesięć bryłek rudy. Zainteresowany?
To się chyba nigdy nie skończy. W tej historii musi być
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobra.
jednak ziarno prawdy.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Pokażcie mi <clears throat> ten miecz. E, słaby.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Trzymaj, synek, ten miecz.
Fisk żąda teraz stu dziesięciu bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe dziesięć bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Okej.
Jednak ziarno prawdy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. W tej historii... Od razu wiedziałem, ale nie chciałbym... Od razu wiedziałem.
O, tu jest, dobra.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
A, ale ja...
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Spokojnie, dokonałeś mądrego wyboru. Jakby Diego pytał o ciebie.
Dobra. Kopacz. <clears throat> Nie, to nie tu. Weźmy jeszcze mapę do starej kopalni.
Cześć, jestem tu nowy.
Nazywam się Graham, rysuję mapy. Chyba się jeszcze nie widzieliśmy. Czego potrzebujesz?
Przysyła mnie Diego. Mam dostać od ciebie mapę wskazującą drogę do starej kopalni.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko dwadzieścia bryłek rudy.
A ja powiedział, że możesz mi dać tę mapę. Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów. Masz, weź sobie tę mapę i daj mi wreszcie spokój.
No i zdobyliśmy mapę za darmo.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie. Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Może.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To znaczy, że mam ci zapłacić za ochronę? Dzięki, ale nie. Sam sobie dam radę.
Jak sobie chcesz, chłopcze, ale wkrótce pożałujesz, że odrzuciłeś tę przyjacielską propozycję.
Pewnie masz rację.
Do zobaczenia.
Koniec. Dobra, w tym odcinku to by było tyle.
To się już więcej nie... To się już...
Więc tyle zadań powykonywaliśmy. No ale...
Hej, ty! Czy to nie ty chcesz do...
A jeśli chcę?
Mógłbym ci po...
Jak?
Na zewnątrz obozu siedzi dwóch gości. Jeden z nich ukradł coś cennego magnatom. To cenny amulet, który miał nam zostać przysłany. Któryś z nich powinien mieć ten amulet przy sobie. Jeśli zaatakujemy ich razem, powinno nam się...
Jeśli myślisz, że...
Nie.
To nie dla mnie. Poszukaj sobie kogoś innego.
Jeśli myślisz... Z takim podejściem długo tu miejsca nie zagrzejesz. Daj mi znać, gdybyś zmienił zdanie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Koniec.
To się już więcej...
Ech, dobra, odcinek mi się trochę przedłużył.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Ech, dobra, więc na razie to tyle. Ja idę się spać. Zmęczony jestem synek. Światłego poranka. Okej.
Mam już dosyć tej gadaniny.
Więc ja zapisuję... A, jeszcze nie mogę? Okej, więc ja zapisuję na slocie numer tym. <laughs> Na slocie numer tym. Tak, ja tu mam teksty zarąbiste. Więc e, ja zap... to na razie ja będę kończył. Trzymajcie się. Do zobaczenia.